Aż trzy mazowieckie firmy otrzymały złoty medal podczas poznańskich targów Smaki Regionów. W konkursie tym wzięło udział niemal 100 produktów z całego kraju. Najważniejszą nagrodę przyznano trzem spośród siedmiu obecnym w Poznaniu firmom z Mazowsza. W gronie laureatów znalazły się nalewki staropolskie Karol Majewski Wspólnicy za nalewkę wiśniowo-porzeczkową, miodosytnia The Big Fellow Bartek Zięciowski za miód pitny Trójniak, firma Wyrób Wędlin Tradycyjnych Adam Węglowski za kiełbasę swojską z Karniewa. Podczas poznańskich targów swoje laury rozdała również Polska Izba Produktu Regionalnego i Lokalnego. Perłą 2022 nagrodzono m.in. kiełbasę swojską z Karniewa z firmy Wyrób Wędlin Tradycyjnych Adam Węgłowski, olej konopny z gospodarstwa produkcyjno-handlowo-usługowego Kowalski z gminy Nasielsk oraz kwas z buraków czerwonych z gospodarstwa agroturystycznego u Ani pani Anny Goliszewskiej z gminy Maciejowice. Perłę 2022 za najlepszą potrawę regionalną z województwa mazowieckiego zdobyło koło gospodyń wiejskich Ruskowianki, które komisja konkursowa doceniła za kluseczki z gruszczanką i maczanką oraz fusję z klopsem szczawiowym. Targi Smaki Regionów to jedno z najważniejszych tego typu wydarzeń w Polsce, które co roku cieszy się wielkim zainteresowaniem. Stoiska udostępnione w dniach od 24 do 26 września odwiedziło ponad 24 tysiące osób. Jarmark Staropolski w Siedlcach był ostatnim przystankiem tegorocznej kampanii Krajowa Sieć Obszarów Wiejskich i Koła Gospodyń Wiejskich obok Ciebie. Przez 5 miesięcy specjalne stoisko gościło na imprezach plenerowych, m.in. targach, dożynkach, festynach czy piknikach. Jego znakiem firmowym były smak, zapach, muzyka ludowa, folklor i rękodzieło, czyli wszystko to, z czego słyną koła gospodyń wiejskich na Mazowszu. Na stoisku rozdawane były również wydawnictwa Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich w województwie mazowieckim. Wśród nich m.in. książka kucharska KGW Wyjątkowe miejsca, wyjątkowi ludzie, wyjątkowe smaki, przewodnik po kiszonkach, miesięcznik Mazowsze, Serce Polski czy foldery turystyczne i mapy. Nie zabrakło też innych atrakcji. Wielkim powodzeniem cieszył się konkurs Koło Fortuny, w którym uczestnicy mogli sprawdzić swoją wiedzę o Mazowszu, PROW 2014-2020 i KSOW, wygrywając przy tym drobne, ale cenne upominki od Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich. W sumie tegoroczna kampania odwiedziła 15 imprez plenerowych. W ten sposób swoją twórczość i działalność zaprezentowało 21 mazowieckich kół gospodyń wiejskich. Kampanię sfinansowano ze środków w ramach pomocy technicznej Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020.
45 umów na operacje związane z gospodarką wodno-ściekową i 61 umów na operacje dotyczące budowy lub modernizacji dróg lokalnych. Tak wygląda ostatni nabór na dofinansowanie tego typu inwestycji w Programie Rozwoju Obszarów Wiejskich z obecnego rozdania na lata 2014-2020. W sumie w pierwszej z nich podpisano umowy opiewające na kwotę ponad 163 milionów złotych, w drugiej na ponad 100 milionów. Jedną z gmin, które skorzystają z ostatniej puli dofinansowania, jest m.in. gmina Płońsk.
Podpisaliśmy ostatnią umowę z panem marszałkiem w programie PROW na stację uzdatniania wody i przydomowe oczyszczalnie. Jest to ważna dla nas inwestycja. Wartość tej inwestycji to jest 2 400 000 złotych. Będą korzystać mieszkańcy ze względu na to, że zaopatrzenie w wodę jest bardzo ważnym źródłem rozwoju, prawda, gospodarstw rolnych i przydomowe oczyszczalnie, które będą służyć dla zarówno szkoły podstawowej, jak i strażaków i koła gospodyń wiejskich w Krępicy.
Przeprowadzenie kolejnej inwestycji w sieci wodno-ściekowej przewiduje również gmina Wierzbica.
Planowana jest de facto dla dwóch ujęć wody, oczyszczalni ścieków wraz z przepompownią. Co do ujęć będzie planowana jest termomodernizacja, instalacja pomp ciepła, instalacja paneli fotowoltaicznych, wymiana pomp, budowa zbiornika w przypadku ujęcia w Zalesicach, renowacja studni, renowacja zbiorników, wymiana układu sterowania, monitoring tych ujęć i ogólnie taka kompleksowa modernizacja na wiele lat.
Inwestycje w sieci wodno-ściekowe to nadal jedne z najbardziej kluczowych inwestycji na terenach wiejskich. Sprawa dotyczy nie tylko budowy nowych odcinków, ale tak jak w przypadku dróg, również modernizacji starych części, które ze względów technicznych nie spełniają już swoich zadań.
Oczywiście przybywa nam mieszkańców, przybywa sieci kanalizacji, sieci wodociągowej przede wszystkim, a swoją drogą liczymy bardzo na rozbudowę kanalizacji na terenie gminy Wierzbica i nawet zmiany miejsca lokalizacji oczyszczalni ścieków, która powstała w czasach, kiedy były potrzeby przemysłu i musimy całość ścieków pompować w górę. Wolelibyśmy to zrobić tak, jak rozum nakazuje, czyli żeby to grawitacyjnie się odbywało, a nie oczyszczalnia z przepompownią, która generuje koszty, szczególnie teraz energetyczne, ciężkie, ciężkie czasy nastały dla samorządów.
Celem każdej edycji PROW, także tej na lata 2014-2020, jest zrównoważony rozwój obszarów wiejskich. Inwestycje wsparte z funduszy tego programu na Mazowszu to kwoty opiewające na setki milionów złotych. Środki przyznawane są nie tylko na modernizację budowy nowych dróg lub sieci wodno-ściekowych, to również fundusze pozwalające na termomodernizację szkół czy budowę ważnych obiektów użyteczności publicznej.
Na samym początku udało nam się przystąpić, po raz pierwszy jako gmina przystąpiliśmy do przebudowy dróg i to był taki pierwszy impuls, który wykonaliśmy. W międzyczasie duże inwestycje poszły w termomodernizację obiektów użyteczności publicznej, czy to począwszy ostatnio od przedszkola, a wcześniej szkoły, ogniwa fotowoltaiczne umiejscowione na tych budynkach użyteczności publicznej i pompy ciepła, które w tym momencie spełniają swoją rolę w tym ciężkim energetycznym czasie dla nas, dla samorządów, dla mieszkańców.
Zrównoważony rozwój obszarów wiejskich to nie tylko inwestycje infrastrukturalne, to również dotacje przeznaczone na sport i kulturę.
Udało się wiele dobrego zrobić w zakresie, w różnych obszarach. Jeśli chodzi o sport, to został zbudowany mini stadion, boisko sportowe w miejscowości Słoszewo. Również teren zagospodarowaliśmy w miejscowości Mnichowo. Chodzi o sport, rozwój bazy kultury fizycznej, czyli dbamy o młodzież i dbamy o dzieci. To jest teren rekreacyjny dla dzieci, to Słoszewo i Michowo. Natomiast jeśli chodzi o zaopatrzenie w wodę i kanalizację, to jest realizacja przydomowych oczyszczalni. Również dużo wykonaliśmy tych przydomowych oczyszczalni dla mieszkańców. Chronimy w ten sposób środowisko. Place zabaw, koła gospodyń i zarówno i strażacy skorzystali z pomocy w ramach tego programu. My również inwestujemy w drogi, infrastrukturę drogową. Obecnie będziemy przebudowywać drogę w miejscowości Lisewo-Michalinek. Ogłoszony jest przetarg. Myślę, że wyłonimy wykonawcę i zrealizujemy jeszcze w tym roku ten odcinek.
Zdaniem przedstawicieli lokalnych samorządów każde fundusze przeznaczone na inwestycje w gminie są bezcenne. Mają kluczowe znaczenie zarówno dla poprawy życia na terenach wiejskich, ale przede wszystkim dają szansę na powstrzymanie migracji do miast, szczególnie młodych osób. Według przedstawicieli gmin potrzeby na wsi są nadal duże, a niestety przeprowadzenie niektórych inwestycji przekładane jest z roku na rok ze względu na niskie dochody samorządów i małe budżety, jakimi dysponują na co dzień. Dlatego z wielką nadzieją czekają na kolejne rozdania w ramach funduszy przyznawanych z programu Rozwoju Obszarów Wiejskich.
Chciałoby się zrobić jak najwięcej ze środków zewnętrznych, jak najmniej z budżetu gminy i oby ten program jak najszybciej został uruchomiony i jak najszybciej, żebyśmy składali wnioski i otrzymali środki na dalsze inwestycje.
W tym odcinku to już wszystko. Więcej informacji znajdziecie Państwo na naszych profilach w social mediach, m.in. na Facebooku, jak również na naszym kanale YouTube. Szczegółowe informacje o tym, jak można pozyskać dofinansowanie, dostępne są tymczasem na naszej stronie internetowej mazowieckie.ksow.pl oraz mazovia.pl. Do zobaczenia już za 2 tygodnie w kolejnym odcinku Wieści z Mazowsza.